Sorki. O matko boska, ale przypał. Zrobię skina dla kapibary. Edytuj. Dobra, ciało najpierw. Włosy. Kapibara. No, coś takiego. Włosy ciemnobrązowe, gdzieś takie. Nie, to czarne. Hmm. O, gdzieś takie może. O. Niech będzie takie. Yy, oczy. On ma zielone, nie? Kapi, jakie masz oczy? <laughs> Nieważne, jak będą zielone. Usta normalne, tylko kolor trochę taki bardziej o taki. Nie, usta są czerwone, no ale patrzcie, jak wyglądało. No, coś takiego. Mm, zarost. A nie, zaraz tu nie będzie. Nogi, rozmiar. No, taki. Nie, normalny. Dobra. Teraz styl. Góra, on lubi takiego jeansa fajnego. Mm. A jaki ty lubisz kolor, Kapi? Coś takiego może być? No, nie wiem. Może być dziwny creeper? Ogrodniczki. No, no, niech będzie ta koszulka, bo to jest najlepsze. Mm. Dół. Spodenki, dżinsy. Myślę, że coś takiego. Odzież. Nakrycie głowy. Ta dynia jest fajna, patrzcie. Da. Ale to na Halloween. To na Halloween będzie. Jak będzie odcinek halloweenowy specjalny, to będzie mega. Będę w tym chodził na, na stówę.
Nie no, nie będzie nakry- nakrycia. Rękawice. Każde rękawiczki są obuwie. Tak. No, typowy Kacper. Maseczka koronawirus. Nie no, bez maseczki. <laughs> Nie, bez maseczki, gdzie to? A, uff. Pelerynka. What? Gdzie jest pelerynka? Nie ma pelerynki. A, jeszcze to. Uff. I typowy Shinx. Ciało. Mm. Czekajcie, widzowie. Dobra, na podwórku sobie zamówimy. Mm. Koleżanka dzwoniła. W posiadaniu. O, taki skin. Chcę to. Czekajcie, poprawię telefon. Ja to chcę. Gdzie to jest? Jak to kupić? Tak! Ale fajnie! Tutaj też musi być taki. Matko, zadławiłem się.
Mów cicho, chodź pod moje okno, to ci zrobię zapalniczkę. Mów cicho, chodź pod moje okno, to ci zrobię zapalniczkę.
Franki, nagrywam na ty, wyjdę za dwadzieścia minut? Yy, nie, tak piętnaście. Dobra. Yy, Franki do mnie napisał. Ty, ale fajne te skórki. Dobra, ale ja biorę mojego kozackiego skina i jazda na Matixowice!
Co się dzieje? Ty ktoś mnie zhakował! Ktoś mnie zhakował! Zhakowali mnie. P S Plus mnie zhakował. Hmm. Co się... Ja nie mogę. Błagam, pomóżcie, widzowie. Ale co się dzieje na serio? Nie mogę niczym ruszyć. Chwila, Franki.
Mów cicho, chodź pod moje Mów cicho, chodź pod... Mów cicho, chodź pod moje okno, to ci rzucę zapalniczkę. Mów cicho, chodź pod moje okno, to ci rzucę zapalniczkę. O trzynastej na typie. Okej, to nagramy live'a.
Eee, jutro live wejdzie Franki, bo coś tam z kanałem jest. A ktoś mnie zhakował na Minecrafcie, tak więc... A ja, ale na serio, co się dzieje? Błagam, czy ktoś mi pomoże? Jeszcze raz. Dobra, to będzie na razie koniec. Odcinek wejdzie jeszcze o którejś. Yy, tak więc, pa pa.